Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy ten produkt, który uważasz za zdrowy, może w rzeczywistości szkodzić Twojemu zdrowiu? I to bez Twojej wiedzy. Dziś porozmawiamy o składniku, który jest bardzo powszechny w wielu kuchniach, o soczewicy. Choć może się to wydawać zaskakujące, ten pokarm, wybierany przez wiele osób ze względu na swoje właściwości, może wywoływać odwrotny efekt w Twoim organizmie. Przez długi czas sam uważałem, że włączenie soczewicy do mojej diety to mądry wybór. Jest tania, bogata w składniki odżywcze i zawiera solidną dawkę białka roślinnego, dlatego często gościła na moim talerzu. Nie wiedziałem jednak, że zamiast mi pomagać, pewne błędy, które popełniałem podczas jej przygotowywania, zakłócały moje trawienie i znacznie obniżały poziom mojej energii. Czy zdarzyło ci się, że po zjedzeniu soczewicy czułeś się wzdęty, miałeś gazy albo po prostu czułeś się wyczerpany? Czy zauważyłeś, że mimo spożywania tego zdrowego białka nie odczuwasz przypływu sił ani witalności? Jeśli tak, nie jesteś sam. W rzeczywistości wiele osób doświadcza dokładnie tego samego, nie wiedząc, dlaczego tak się dzieje. Zdecydowana większość ludzi, około dziewięćdziesiąt procent, popełnia co najmniej jeden z pięciu bardzo powszechnych błędów podczas przygotowywania soczewicy. Te błędy nie tylko drastycznie zmniejszają wartość odżywczą tego produktu, ale także mogą prowadzić do problemów trawiennych, chronicznego zmęczenia, a nawet długofalowych niedoborów składników mineralnych. W tym filmie ujawnię Ci, jakie są te pięć cichych błędów. Przeanalizujemy, dlaczego mogą one negatywnie wpływać na Twoje zdrowie. Jak rozpoznać, czy również je popełniasz i, co najważniejsze, jak łatwo i praktycznie je naprawić. Moim celem jest, abyś mógł dalej cieszyć się soczewicą, ale tym razem czerpiąc z niej pełnię korzyści. Soczewica, podobnie jak inne rośliny strączkowe, wykształciła naturalne mechanizmy obronne, które pomagają jej przetrwać w przyrodzie. W ramach tego systemu znajdują się substancje takie jak lektyny, fityniany, oligosacharydy i taniny. Kiedy związki te trafiają do naszego układu pokarmowego, mogą powodować poważne zaburzenia. Na przykład lektyny wiążą się ze ściankami jelit i wywołują stany zapalne. Fityniany łączą się z minerałami takimi jak żelazo, wapń czy cynk, uniemożliwiając ich wchłanianie. Z kolei oligosacharydy prowadzą do wzdęć i gazów.
Nasi przodkowie wiedzieli, jak radzić sobie z tymi składnikami. Stosowali tradycyjne metody, które zmniejszały lub całkowicie eliminowały ich negatywne działanie. Dziś jednak, przygotowując soczewicę bez odpowiedniego przygotowania, spożywamy te związki w ich najbardziej aktywnej formie. I jest jeszcze coś bardziej niepokojącego. W nieodpowiednio przygotowanej soczewicy znajduje się pewna specyficzna substancja, która może zakłócać zdolność organizmu do przyswajania składników odżywczych, nawet jeśli twoja dieta jest zrównoważona. Pierwszy błąd. Brak odpowiedniego namaczania soczewicy. Jednym z najczęstszych, a być może najpoważniejszych błędów jest niewłaściwe namaczanie soczewicy przed jej ugotowaniem. I nie, nie chodzi tylko o to, by zalać ją wodą na kilka godzin. Skuteczne namaczanie wymaga zrozumienia takich zmiennych jak temperatura, rodzaj naczynia, a nawet poziom kwasowości wody. Wiele osób uważa, że ten krok jest opcjonalny, albo że wystarczy zaledwie kilka godzin. Jednak to, co dzieje się na poziomie biochemicznym, gdy pomijamy ten proces, może mieć poważne konsekwencje. Lektyny, białka obronne obecne w roślinach, pełnią funkcję ochronną. Ich zadaniem ewolucyjnym jest zniechęcanie zwierząt do nadmiernego spożywania nasion, wywołując u nich problemy trawienne. Gdy spożywasz soczewicę zawierającą wysokie stężenie lektyn, przyczepiają się one do ścianek jelita niczym maleńkie przyssawki. Jaki jest efekt? Powstają mikroskopijne uszkodzenia nabłonka jelitowego, stan znany jako nieszczelne jelito. To umożliwia przenikanie niestrawionych cząsteczek pokarmu, bakterii lub toksyn do krwiobiegu, co może pobudzać układ odpornościowy i prowadzić do przewlekłych stanów zapalnych. Co więcej, uszkodzenie to osłabia zdolność organizmu do wchłaniania składników odżywczych. Możesz jeść zdrowe produkty bogate w minerały, ale jeśli lektyny przeszkadzają, twój organizm i tak nie będzie w stanie z nich skorzystać. Jaka jest więc rozwiązanie? Świadome i prawidłowe namaczanie. Pierwszym krokiem do neutralizacji tych substancji jest użycie przefiltrowanej wody. Cały proces obejmuje kilka kluczowych etapów, które zaraz szczegółowo omówimy, abyś mógł przemienić soczewicę w prawdziwie wartościowy pokarm. Drugi krok. Użyj proporcji trzech części wody na jedną część soczewicy. Trzeci krok. Dodaj jedną łyżkę octu jabłkowego lub soku z cytryny na każdą szklankę. Czwarty krok. Minimalny czas namaczania to dwanaście godzin, a najlepiej dwadzieścia cztery. Piąty krok. Zmieniaj wodę co osiem do dwunastu godzin. Prawdziwy przykład to potwierdza.
Luz, weganka, cierpiała na chroniczne zmęczenie, problemy trawienne i niski poziom żelaza. Spożywała wartościowe składniki odżywcze, ale jej ciało ich nie przyswajało. Po wdrożeniu tej metody namaczania objawy zniknęły, a wyniki badań znacznie się poprawiły. Jak rozpoznać, że soczewica nie została odpowiednio przygotowana? Typowe objawy to wzdęcia, gazy, zmęczenie po jedzeniu, powolne trawienie lub uczucie ciężkości. Jeśli zauważasz u siebie te symptomy, jest bardzo prawdopodobne, że nie dezaktywujesz poprawnie substancji antyodżywczych. Drugi błąd – niewłaściwe gotowanie. Nawet jeśli perfekcyjnie namoczysz soczewicę, cały ten wysiłek może pójść na marne, jeśli popełnisz błąd w kolejnym etapie – gotowaniu. I właśnie tutaj najwięcej osób się potyka. Szacuje się, że około osiemdziesiąt pięć procent osób przygotowujących soczewicę popełnia błąd właśnie na tym etapie, niezależnie od tego, czy wcześniej ją namaczali. Problem polega na tym, że wiele osób gotuje soczewicę tak, jakby to był makaron. Wrzucają ją do wrzątku i czekają, aż zmięknie. Ale soczewica to złożona struktura, pełna naturalnych związków chemicznych, które wymagają odpowiedniego traktowania termicznego. Co się dzieje, gdy gotujesz ją niewłaściwie? Po pierwsze, lektyny, które nie zostały całkowicie usunięte podczas namaczania, mogą pozostać aktywne. Aby je dezaktywować, potrzebna jest stabilna temperatura co najmniej stu stopni Celsjusza przez odpowiednio długi czas. Po drugie, obecne są inhibitory enzymów, które zakłócają rozkład białek i węglowodanów, co oznacza wolniejsze trawienie i ograniczone przyswajanie składników odżywczych. Po trzecie, złożone oligosacharydy, odpowiedzialne za wzdęcia i gazy, potrzebują długiego gotowania, aby stały się strawne. Istnieje sprawdzona technika kulinarna, która daje znakomite efekty. Krok pierwszy. Odcedź soczewicę i płucz, aż woda będzie zupełnie przezroczysta. Krok drugi. Użyj garnka z grubym dnem, aby zapewnić równomierne gotowanie. Krok trzeci. Idealna proporcja to cztery części wody na jedną część soczewicy. Krok czwarty. Dodaj niewielką ilość sody oczyszczonej. Krok piąty. Zagotuj energicznie przez pierwsze dziesięć minut. Krok szósty. Zmniejsz ogień do średniego i kontynuuj gotowanie. Przybliżone czasy gotowania. Soczewica czerwona od dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. Soczewica zielona około trzydziestu pięciu minut. Soczewica brązowa od czterdziestu do pięćdziesięciu minut. Jak rozpoznać, że soczewica jest dobrze ugotowana? Łatwo się rozpada, ma kremową konsystencję, bez twardego środka.
A jak wygląda źle ugotowana? Chropowata struktura, twardy środek, nadmiar piany lub zbyt przejrzysta woda. Carlos, profesjonalny kucharz, rozwiązał problemy trawienne swoich klientów, stosując tę metodę. Nawet jeśli używasz szybkowaru, etap namaczania nadal jest absolutnie niezbędny. Idealny czas gotowania w szybkowarze to od ośmiu do dwunastu minut, z naturalnym uwolnieniem ciśnienia przez co najmniej dziesięć minut. A teraz coś zaskakującego. Możliwe, że używasz pewnego zdrowego składnika, który tak naprawdę zaburza wchłanianie minerałów, po cichu sabotując twoje odżywianie. Czy domyślasz się, o czym mowa? Trzeci poważny błąd, którego powinieneś unikać – nieodpowiednie łączenie pokarmów. To jedno z najbardziej zwodniczych błędów, ponieważ każdy z używanych składników z osobna jest odżywczy, ale połączone razem tworzą obciążenie dla układu trawiennego. Tym składnikiem, o którym wspominałem, jest szpinak, wraz z innymi warzywami bogatymi w szczawiany, takimi jak boćwina, buraki, a nawet kakao. Wiele osób miesza je z soczewicą, chcąc przygotować super odżywczy posiłek, ale tak naprawdę tworzą koktajl, który bardzo utrudnia przyswajanie niezbędnych minerałów. Soczewica z natury zawiera fityniany, związki, które wiążą minerały takie jak żelazo, magnez, cynk i wapń, uniemożliwiając ich prawidłowe wchłanianie przez organizm. A kiedy dodatkowo dodajesz warzywa bogate w szczawiany, wprowadzasz drugi rodzaj pochłaniaczy, które konkurują o te same minerały. Efekt? Podwójna bariera, która znacznie obniża biodostępność składników odżywczych. Na przykład szczawiany mają tendencję do łączenia się z wapniem, tworząc kryształy, których organizm nie potrafi przyswoić. Możesz jeść sałatkę z soczewicą i zielonymi liśćmi, przekonany, że dostarczasz sobie doskonałe źródło żelaza i wapnia, podczas gdy twój organizm w rzeczywistości nie jest w stanie ich wykorzystać. Kombinacje, których należy unikać. Soczewica ze szpinakiem lub innymi warzywami bogatymi w szczawiany. Soczewica z herbatą lub kawą. Taniny mogą obniżyć wchłanianie żelaza nawet o siedemdziesiąt procent. Soczewica z produktami mlecznymi. Wapń konkuruje z żelazem. Soczewica z produktami bogatymi w cynk, takimi jak nerkowce lub pestki dyni. Może to prowadzić do nadmiaru fitynianów. Kombinacje, które zwiększają korzyści. Soczewica z witaminą C, pomidory, papryka, cytryna lub kolendra. Soczewica z czosnkiem i cebulą. Wspierają wchłanianie żelaza i cynku. Soczewica z kurkumą i czarnym pieprzem. Soczewica z imbirem. Poprawia trawienie i redukuje gazy. Nie musisz łączyć soczewicy z ryżem w tym samym posiłku, aby uzyskać pełne białko.
Organizm może je magazynować przez dwadzieścia cztery do czterdziestu ośmiu godzin. Anna, mama cierpiąca na chroniczne zmęczenie, jadła soczewicę ze szpinakiem i miała niedobory. Po zastąpieniu szpinaku pomidorami i papryką oraz odstawieniu herbaty na trzy godziny, jej wyniki poprawiły się w ciągu sześciu tygodni. Podstawowe zasady. Unikaj herbaty, kawy lub czekolady na dwie godziny przed i po spożyciu soczewicy. Jeśli spożywasz produkty mleczne, odczekaj co najmniej trzy godziny. Łącz soczewicę z produktami bogatymi w witaminę C. Unikaj warzyw bogatych w szczawiany w czasie od czterech do sześciu godzin. Czwarty poważny błąd. Spożywanie w nieodpowiednim momencie. Twój organizm nie działa tak samo przez całą dobę. Funkcjonuje według rytmów i cykli, które wpływają na to, jak trawione są pokarmy. Soczewica, ze względu na swoją złożoność odżywczą, bogata w błonnik, białko i złożone węglowodany, wymaga dużo energii, aby została prawidłowo strawiona. Jeśli zjesz ją w niewłaściwym czasie, nie tylko stracisz jej korzyści, ale mogą pojawić się też znaczne dolegliwości trawienne. Układ trawienny ma swój biologiczny zegar zsynchronizowany z rytmem dobowym, który reguluje produkcję enzymów trawiennych, ruchy jelit i zdolność do przetwarzania skomplikowanych posiłków. W pierwszych godzinach porannych twój układ trawienny dopiero się budzi, więc nie jest gotowy na przetwarzanie tak ciężkich pokarmów jak soczewica. Podobnie późnym wieczorem, gdy organizm zaczyna zwalniać swoje funkcje, trawienie tych pokarmów staje się znacznie trudniejsze. Enzym alfa-galaktozydaza, kluczowy do rozkładu oligosacharydów obecnych w soczewicy, ma zmienną produkcję w ciągu dnia. Najniższy poziom osiąga między szóstą a ósmą wieczorem, co znacząco obniża Twoją zdolność do trawienia soczewicy w tym czasie. Oto momenty dnia, kiedy zdecydowanie nie powinieneś jeść soczewicy. W pierwszych dwóch godzinach po przebudzeniu organizm dopiero zaczyna produkcję kwasu żołądkowego i enzymów trawiennych. Spożycie soczewicy w tym czasie może powodować fermentację i dyskomfort jelitowy. Po godzinie siódmej wieczorem motoryka jelit naturalnie zwalnia. W tym czasie soczewica może dłużej zalegać w układzie trawiennym, co prowadzi do wzdęć i może zakłócać sen. Spożywanie soczewicy bezpośrednio po intensywnym wysiłku fizycznym również nie jest zalecane, ponieważ przepływ krwi kieruje się do mięśni, a nie do układu trawiennego, utrudniając trawienie. W okresach wysokiego stresu produkcja enzymów trawiennych spada, a lektyny w soczewicy mogą wywoływać dodatkowe stany zapalne.
Najlepsze godziny na spożywanie soczewicy to około jedenasta rano do tuż przed ósmą wieczorem. W tym czasie ogień trawienny jest najwyższy, produkcja enzymów optymalna, a motoryka jelit najbardziej aktywna. Zaleca się spożycie co najmniej trzy godziny przed snem, aby organizm zdążył ją przetrawić przed odpoczynkiem. W dni o niskiej aktywności fizycznej, gdy energia nie jest skierowana na ruch, lecz na trawienie, ten czynnik staje się jeszcze ważniejszy. Dodatkowo ważne jest, aby wiedzieć, że soczewica może wpływać na wchłanianie niektórych leków i suplementów. Leki na tarczycę mogą zakłócać wchłanianie lewotyroksyny. Jeśli przyjmujesz leki na tarczycę, odczekaj co najmniej cztery godziny po porannej dawce, zanim zjesz soczewicę. Suplementy żelaza. Soczewica zawiera fityniany, które mogą obniżać skuteczność suplementów. Dlatego zaleca się co najmniej dwugodzinną przerwę między nimi. Antybiotyki. Niektóre z nich mogą tracić skuteczność, jeśli są przyjmowane blisko posiłków bogatych w błonnik, takich jak soczewica. Są też pewne schorzenia, gdzie moment spożycia soczewicy jest jeszcze ważniejszy. Zespół jelita drażliwego, I B S. Podczas zaostrzeń lub stresu lepiej ich unikać. Najlepiej jeść rano, w spokojne dni i po lekkim śniadaniu. Cukrzyca. Zaleca się spożywanie soczewicy w porze lunchu, unikając kolacji, by zapobiec nocnym skokom glukozy. Refluks żołądkowo-przełykowy. Należy unikać spożycia co najmniej cztery godziny przed snem. Ale poczekaj, bo teraz zdradzę Ci najbardziej nieoczekiwany i szkodliwy błąd ze wszystkich. Taki, który może zniweczyć nawet najlepiej przygotowaną soczewicę. Ten błąd dotyczy tego, co robisz po ugotowaniu soczewicy i około dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi popełnia go nieświadomie. Ten ostatni błąd może zamienić nawet najlepiej przygotowane danie w potencjalnie niebezpieczny posiłek dla Twojego zdrowia. Piąty i ostatni poważny błąd. Nieodpowiednie przechowywanie i konserwacja. Ten błąd jest szczególnie niebezpieczny, ponieważ może zniweczyć cały wysiłek i staranność, jaką włożyłeś w przygotowanie soczewicy. Nawet jeśli wykonałeś perfekcyjne namaczanie, gotowanie z precyzją, odpowiednio dobrałeś składniki i wybrałeś idealny moment na spożycie, nieprawidłowe przechowywanie może zamienić Twoje danie w ciche zagrożenie dla zdrowia. Gotowana soczewica tworzy środowisko sprzyjające rozwojowi szkodliwych bakterii, takich jak Bacillus cereus, odpowiedzialny za poważne zatrucia pokarmowe. Ponadto przechowywanie w nieodpowiednich warunkach może reaktywować substancje antyodżywcze, które zostały usunięte podczas gotowania.
Kiedy soczewica powoli stygnie lub pozostaje w temperaturze pokojowej przez długi czas, dzieją się rzeczy niepokojące. Patogenne bakterie szybko się namnażają. Bacillus cereus może podwajać swoją liczbę co dwadzieścia minut w optymalnych warunkach. Jego toksyny nie ulegają zniszczeniu podczas podgrzewania. Skrobia może ulec retrogradacji, ponownie tworząc związki antyodżywcze. Pozostała wilgoć może aktywować enzymy generujące substancje zapalne, zwłaszcza jeśli soczewica jest przechowywana w szczelnych pojemnikach bez odpowiedniej wentylacji. Znaki ostrzegawcze, że przechowywana soczewica stała się zagrożeniem. Wizualne, pleśń, zmiana koloru, mętne lub lepkawe płyny, dziwne rozwarstwienie. Zapachowe, kwaśny, metaliczny, chemiczny lub nieprzyjemny zapach. Dotykowe, lepka konsystencja, soczewica łatwo się rozpada, lepkie powierzchnie. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, nie próbuj jej ratować. Natychmiast wyrzuć jedzenie. Aby bezpiecznie przechowywać soczewicę i zachować jej właściwości, postępuj zgodnie z tym protokołem. Szybkie schłodzenie. Obniż temperaturę z sześćdziesięciu stopni Celsjusza do czterech stopni Celsjusza w mniej niż dwie godziny. Podziel na małe porcje w płytkich pojemnikach. Odpowiednie pojemniki. Używaj szkła hartowanego lub stali nierdzewnej przeznaczonej do kontaktu z żywnością. Unikaj plastiku przy długim przechowywaniu. Czas przechowywania. W lodówce cztery stopnie Celsjusza lub mniej. Spożyj w ciągu maksymalnie trzech dni. W zamrażarce poniżej minus osiemnastu stopni Celsjusza przechowuj do trzech miesięcy. Nigdy nie zostawiaj w temperaturze pokojowej dłużej niż dwie godziny. Zalecana technika bezpiecznego i praktycznego przechowywania soczewicy. Ugotuj cały wsad naraz. Podziel na pojedyncze porcje odpowiadające jednemu posiłkowi. Przechowuj w płytkich, szklanych pojemnikach. Pozwól wystygnąć odkryte przez trzydzieści minut. Następnie przykryj i od razu wstaw do lodówki. Zamroź porcje, których nie użyjesz w ciągu trzech dni. Nieprawidłowe podgrzewanie jest równie ryzykowne jak złe przechowywanie. Podgrzewaj tylko taką ilość, którą zamierzasz zjeść. Upewnij się, że temperatura wewnętrzna osiągnie siedemdziesiąt cztery stopnie Celsjusza i utrzyma się przez co najmniej piętnaście sekund.
Nigdy nie podgrzewaj tej samej porcji więcej niż raz. Jeśli używasz mikrofalówki, mieszaj co trzydzieści sekund, aby równomiernie rozprowadzić ciepło. Możesz dodać trochę wody, by zapobiec wysychaniu. Teraz, gdy znasz pięć śmiertelnych błędów przy przygotowywaniu soczewicy, dzielę się pełnym protokołem, jak przemienić ją w superżywność. dwadzieścia cztery godziny wcześniej. Odmierz odpowiednią ilość soczewicy. Przepłucz zimną wodą, aż będzie czysta. Umieść w szklanym naczyniu. Zalej filtrowaną wodą w proporcji jeden do trzech. Dodaj łyżkę octu jabłkowego na każdą szklankę soczewicy. Przykryj i odstaw w chłodne miejsce na dwanaście godzin. Po dwunastu godzinach wymień wodę. Zachowaj proporcje i ponownie dodaj ocet. Odstaw na kolejne dwanaście godzin. W dniu gotowania odcedź i przepłucz do momentu, aż woda będzie przejrzysta. W garnku z grubym dnem dodaj świeżą wodę w proporcji jeden do czterech. Dodaj szczyptę sody oczyszczonej. Doprowadź do gwałtownego wrzenia i gotuj przez dziesięć minut. Zmniejsz ogień do średniego i gotuj. Soczewica czerwona dwadzieścia pięć do trzydziestu minut. Soczewica zielona trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu minut. Soczewica brązowa czterdzieści do pięćdziesięciu minut. Sprawdź, czy soczewica łatwo się rozpada pod naciskiem łyżki. Odcedź nadmiar wody. Podziel na porcje i przełóż do płytkich szklanych naczyń. Odstaw odkryte na piętnaście minut przed włożeniem do lodówki. Podczas podawania łącz z produktami bogatymi w witaminę C, pomidor, papryka. Dodaj cebulę, czosnek, kurkumę i imbir. Spożywaj najlepiej między jedenastą rano a drugą po południu. Unikaj herbaty, kawy lub produktów mlecznych na dwie godziny przed i po posiłku. Pamiętaj, soczewica sama w sobie nie jest ani dobra, ani zła. To potężne narzędzie. Używana niewłaściwie może szkodzić, a stosowana prawidłowo jest wyjątkowym sprzymierzeńcem Twojego zdrowia. Nasi przodkowie znali te tajemnice. Teraz znasz je i ty. Jeśli ta informacja cię zaskoczyła i chcesz odkryć więcej o zdrowych produktach, które mogą szkodzić twojemu metabolizmowi, nie przegap mojego następnego filmu. Ujawnę w nim siedem popularnych produktów z twojej spiżarni, które mogą poważnie na ciebie wpływać. Kliknij na ekran, aby obejrzeć teraz. Ta wiedza może być kluczem do pożegnania zmęczenia i rozpoczęcia czerpania radości z energii oraz witalności, na które zasługujesz.